Halo, halo, YouTube, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony oczywiście Darunia, zapraszam was na kolejne spotkanie z Phasmophobią. Świąteczne, jest teraz świąteczne event, świąteczne wydarzenie. I cóż, moi drodzy, yy, o, jak widzicie, mamy jakiegoś bałwanka. Czekajcie. O! Ej, tu jest, tu jest bałwanek. Hihi. O, to jest ze zeszłego roku. Ej, bałwanek, puść mnie. O, stoi tam ta, tam ta działka. Ale nie ma tutaj nic takiego, nie... O, ale ładnie ten bus teraz wygląda, nie? Tu widzicie takie ala ślady, żeśmy z zostawili. Nie, no super. Dobra. A zobaczmy, co oni są w tym wydarzeniu świątecznym dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jak mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci. Twórcy. Dzień dobry, chyba tutaj o się coś wam walnęło. Wydarzenie świąteczne dwa tysiące dwudziesty trzeci bym powiedział. Ukończ tegoroczne świąteczne wyzwania, aby zdobyć ekskluzywne świąteczne trofeum. Na średnim poziomie trudności wejdź do każdej lokalizacji oznaczonej świąteczną naklejką. Zbierz sześć, zbierz sześć ciasteczek, aby dodać je do talerza na kamyczkiem. Ale to jest z zeszłego roku. Ty, ale oni to zrąbali, bo teraz jest co innego. Teraz nie jest to, bo to było w, w zeszłym roku. Ta informacja jest yy, trefna. Yy, znaczy tak, yy, moi drodzy, będziemy jechać po kolei, po mapkach. Po każdych mapkach. Ja tylko zobaczę, czy ja wszystko mam. Dobra, latarka jest. No innych rzeczy jeszcze nie mamy. Czekamy, aż jak wbiją nam e, poziom, więc jedziemy po kolei. Słuchajcie, no trochę tych jest, bo mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie wiem, o co chodzi tutaj z tym pistoletem. Siedem, powiedzmy osiem map. Więc zobaczymy, ile czasu nam to zajdzie. To na pewno dzisiaj będzie jako część pierwsza. Idziemy po kolei. A, czekajcie, bo ja chyba... Czy ja zmieniłem? Ajajaj. Ajajaj, ja chyba nie zmieniłem na średni. A nie, bo tutaj jest bez różnicy, ale ja muszę na średni. A teraz ja nie jestem pewien, jaki ja mam. Więc ja po prostu wyjdę.
Czekajcie. Ale ładnie ustrojone, nie?
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before
Dobra, my sobie e, opuść sesję, tak. My sobie opuścimy sesję
Welcome back.
i wejdziemy jeszcze raz, bo... A jest średni, dobra. Ja po prostu jestem ślepy. Dobra, dobra, jest średni, spoko, mamy wszystko. Jeszcze raz tylko mapkę weźmiemy. Przepraszam bardzo za ten początek, taki, taki falstart. No dobra, jedziemy. Mamy ustrzelić bałwanki. W każdym są bałwanki poukrywane. Mam nadzieję, że szybko je znajdę wszystkie. E, wiem o tych bałwankach, bo oglądałem live'y ostatnio. A, ostatnio. E, jest ogólnie godzina e, osiemnasta dwadzieścia w środę trzynastego grudnia.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Także bez zbędnego tutaj, no myślę, gadania, po prostu bierzemy latareczkę.
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
Hmm. Czekajcie, bo coś mi tutaj... Czemu ja nie mam tego? Do strzelania, gdzie to jest? Ej. Czekajcie, bo coś mi teraz nie pasuje. Poczekaj, poczekajcie, bo myśmy... Myśmy powinni mieć taki pistolet tutaj jeszcze jeden. Czekajcie. Chyba, że on będzie gdzieś tam na mapie, ale no nie. Wiem, że którzy są sami. R M P P, psychika i krucyfiks, no. O, widzicie, są te... te bał... O, tak wyglądają te bałwanki. No i trzeba do nich strzelać, tylko że ja, ja nie mam broni. Ej, o co chodzi? Czekajcie, ja sobie opuszczę tą sesję jeszcze raz. Tak. Bo to nie ma sensu.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Poczekajcie, jeszcze raz. Eee, tryb jednoosobowy. Amator. Średni. A weźmy profesjonal. I zobaczmy to na profesjonalu. Bo może poziom ma znaczenie jednak. Bo ja, ja nie miałem tej. Chyba że ona mi się pokaże, jak zrobię ducha, ale no, no nie po... No nie mam tego.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Ej, o co chodzi?
Got the intel. Looks Like this is going to be a tough one. We've had reports of violence.
Opuść sesję, tak. Słuchajcie, jeszcze raz, bo coś mi tutaj nie pasuje i to bardzo.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Tryb jednoosobowy. Nie no, ja idę na średni, tylko... Słuchajcie, dodam rzeczy. Dobra, zrobimy ducha, zobaczymy, może... Czemu to jest Sunny Meadows? O co chodzi z tym? Pistoletem. Hmm. Dobra, pójdźmy na Sunny Meadows. Cześć. Zobaczymy tam, na średnim. No zobaczymy, no ta mapa nie napawa mnie optymizmem jakimś dużym. No ale no zobaczymy, bo ja nie wiem. Przecież inni mają te... Mm, od razu co ten pistolecik. Dlaczego ja tego pistoleciku nie mam? Bo, bo, bo pistolecik jest pokazany na Sunny Meadows, ale co, trzeba wejść na tę mapę i z, tą, z tej mapy go zebrać? Bo chyba... Tak to oczywiście rozumiem. A czemu akurat tutaj? I co, mam przejść każde pomieszczenie? No bez przesady, no to jest bez sensu. No zobaczymy, bo... Czekajcie. Na nie się tylko mi się gra się załaduje. O!
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Dobra. R M F Q, termometru, no i latarku.
Whoever was here must have summoned the ghost with a cursed object. Investigate it, but be careful. We don't know what it's capable of.
Jezu, to jest takie duże. Trzy pistolety mam, ale co mam do, do znalezienia, rozumiem? Dobra. Ludzie, którzy są sami. Eee, duchowi atak, krucyfiks, zdarzenie paranormalne i R M F F M. A ktoś wie, gdzie są korki? Słuchajcie, tu wchodzimy. Poczekajcie, bo korek jest na dworzu. Tak, tak. Chyba tutaj wchodzimy. Wchodzimy. Nie, gdzie my wchodzimy? O Jezus. No nie. My jesteśmy teraz tu. Dobra, mamy wejść.
Aha, tam są drzwi do wyjścia, dobra. Chyba na wprost i na prawo, dobra. Okej. Jakie klucze, nie? Słuchajcie, to będzie hit. Czekajcie, bo tu ciemno. Czekajcie, ja sobie tylko jeszcze zgaszę sobie światło jeszcze w korytarzu. Tam przedpokój, jak to tam zwał. Ekran tak sobie lepiej dam. Przepraszam was, że te dziesięć minut tak trwa, no ale no co, zobaczymy. Dzień dobry. Ja tu później widzę. No, tu jest ta kaplica. Pozytywka jest. Hmm. Hmm. Sorry, że nic nie mówię.
Ja już się zgubiłem. Czekajcie, bo ja nie wiem. Ja potrzebuję wyjść. Ja już na... No duch jest aktywny. Gdzie... Gdzie są korki? Jak wyjść na, na, na ten plac? Jest mi ktoś w stanie... No, super. To wytłumaczyć. Bo tam są korki, tylko ja nie wiem teraz... Ja już byłem tam na lewo, na końcu, każde pomieszczenie. Pójdziemy na prawo, do końca. Nie wiem. Nie wiem, no duch jest aktywny. Ja nie mam ducha. Czekajcie, bo tu jest osiem kamer. Ta jest na dworzu. Ta jest tutaj. To jest która? Cholera wie. A, to jest ta tutaj. Ja patrzę, bo może na którejś kamerze będą orby.
To jest na dworze. Deszcz pada. To jest... Nie, no bo... No przecież mnie chyba porąbie zaraz. Sorry, ale ja mam stracha na, na tej mapie iść. No, przed, na korytarzu nie ma. Siódma, jest jeszcze jedna. Też gdzieś na korytarzu. Coś jest na korytarzu. No nie, no bo... No aktywna jest, tak? A ja jestem bojdupa. No, a ja jestem bojdupka. No. Gdzie? Czekajcie, bo jakieś krzaczory wylazłem. Idziemy jeszcze raz zobaczymy. Mamy dziewięćdziesiąt dwa procent. Trzy. Tu jest. Tak. Super.
No wiem, gdzie jestem. I teorety-, teoretycznie wiem, gdzie jest duch. Ale dalej nie byłem na dworzu. Piątka? Dobra, ja sobie zaznaczę, że mam piątkę. Dowody. Y, R M F K piątka. Uznajmy, że to tak działa, dobra? Czyli ja byłem teraz w korytarzu... Czyli ona jest w jadalni, czyli ona... O, ona tu jest. A ja potrzebuję wiedzieć, gdzie są te jasnej anielki drzwi na to, żeby wyjść tutaj na ten dwór. Jak tam wyjść? Dobra, pójdziemy w lewo. W prawo. Dobra. Teraz pójdziemy w lewo. A ile mam mózgu? osiemdziesiąt sześć. Dobra. Co ja może zrobię tak, że ja bym tam dał kamerę. Mm, bo kto wie, może będą orby. Nie wiem, co tam jeszcze dać. No, kamera i docy, no co sta-, standardowo lecimy ze zestawem i tyle, no. A przy okazji może jeszcze coś zobaczymy. Trzymajcie kciuki.
Ja pierdzielę. Sorry, że tak cicho, ale no po prostu tak mi serce bije. Ja pra... To był event. Ja tam nie idę, ja tam nie idę, ja to pierdzielę, ja tam... Ja... Nie. Ja tam nie idę. Ja mam gdzieś tego ducha. Mam gdzieś, nie wiem co jest tym eventem, czy ten event jest, czy tego eventu nie ma. Nie wiem. U mnie tu nie prądzi, muszę się zapytać chyba kogoś, kto się zna. Jezus Maria. Nie. Sorry, ale no po prostu no nie. Wiecie co? Ja zrobię tak. Mm, nie to. Pod jotką był duch. E, to odznaczę, to odznaczę. Mm, Zaznaczę sobie freezing i zaznaczę, że to było pismo ducha i że to był shade. I tyle i odjeżdżamy, bo... Jezu, nie tak. Ja nie będę tutaj kwitnął. Nie, on jakiś tak... Piątka to ja wiem, że jest. Doświadczyłem, mam to gdzieś i ja na tej mapie nie będę sam. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Także w kolejnym odcinku e, zobaczymy, jak to wyjdzie. E, może będę wiedział już co i jak, to wtedy sobie się to jakoś ogarnie. No bo tak to ja tego nie ogarnę sam, nie ma szans.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Wraith. No super, dalej. Czemu to jest czaszka już pokazana? What the fuck? Czekajcie, ja tylko sobie jeszcze wejdę na to. Dodaj. I, i będziemy kończyć. Ja tylko sobie zobaczę, tylko czy mam ten pistolet. Byłem tam, przeżyłem. Ale ducha, no zaznaczyłem źle, nie? No nie wiem, o co chodzi z tym, z tym pistolecikiem. Czy to faktycznie jest tak, że trzeba go znaleźć? Jeżeli tak, to ja muszę z kimś zagrać.
All right, we're here.
Bo ja sam tego nie zrobię, nie ma szans.
Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the...
A że cóż, ja mam nadzieję, że taki odcineczek taki, no jest, jak, i wyszedł, jaki wyszedł, wam się podobał, że jeżeli wiecie, e, że wiecie, no ja, ja się dowiem się od ludzi, których oglądam pewnie, bo się zapytam śmiało.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Ja tutaj nie mam zamiaru ten się nie pytać, tak, bo to trzeba się zapytać. Także co i jak to ogarnę sobie w kolejnym odcinku, tak więc cóż, mam nadzieję, że się podobało i cóż, standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was Darunia, więc się trzymajcie. No i cześć, do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku, także pa pa!